Przenosimy się w czasie do Gniezna. Jest marzec, rok tysiąc. Naprawdę przełomowy moment.
Zdecydowanie.
Na scenie mamy dwie kluczowe postacie. Z jednej strony młody cesarz, Otton trzeci, pełen wizji, a z drugiej Bolesław Chrobry, książę Polski, władca ambitny, już z doświadczeniem.
Mhm. Dokładnie. To spotkanie, Zjazd Gnieźnieński, to coś więcej niż tylko legenda. To kamień milowy.
Mamy dzisiaj fragmenty opracowania historycznego, które właśnie to analizuje. Chcemy się w to wgryźć, prawda?
Tak, zobaczyć, co tam się naprawdę wydarzyło, jakie były przyczyny, no i co najważniejsze, skutki.
Chodzi o zrozumienie, jak to wydarzenie wpłynęło na pozycję Polski w Europie. Długofalowo.
Mhm.
Dobrze, to zacznijmy może od początku. Jaka była ta Europa na przełomie tysiącleci i kim był ten młody cesarz z y, wielkimi planami?
To był fascynujący czas. Europa, wiesz, powoli wychodziła z tych tak zwanych wieków ciemnych, ale jednocześnie czuć było nową energię.
A Otton trzeci?
No właśnie, Otton trzeci. Młody człowiek, niespełna dwudziestoletni, ale już cesarz. Postać naprawdę niezwykła. Syn Niemca, Ottona drugiego i, co ważne, bizantyjskiej księżniczki Teofano.
A, to ciekawe, Bizancjum.
Tak, i to miało ogromny wpływ na jego myślenie o władzy. Był świetnie wykształcony, pełen ideałów i marzył o renovatio imperii Romanorum.
Odnowienie Cesarstwa Rzymskiego brzmi potężnie, ale co to znaczyło w praktyce? Bo chyba nie chodziło o wskrzeszenie starożytnego Rzymu, tak? Jeden do jednego.
Nie, absolutnie nie. Wizja Ottona była głęboko chrześcijańska, uniwersalistyczna. Chciał stworzyć, powiedzmy, taką federację chrześcijańskich państw Europy.
Zjednoczonych pod kim?
Pod duchowym przewodnictwem papieża, no i politycznym zwierzchnictwem cesarza, który miał rezydować w Rzymie, co było bardzo symboliczne.
A jak w tej wizji mieściły się nowe państwa, takie jak Polska?
I tu jest sedno. W tej koncepcji nie było już miejsca na taki ostry podział. Centrum i podbite peryferia. Nowe państwa chrześcijańskie, jak Polska, czasem nazywana Sklawinią, Węgry czy Skandynawia, miały być równorzędnymi członkami.
Równorzędnymi, naprawdę?
Tak, miały być filarami tego odnowionego imperium, kluczowymi dla stabilności, dla dalszej chrystianizacji, szczególnie na wschodzie.
Czyli Polska w tej układance Ottona nie była jakimś tam dalekim krajem, tylko no, potencjalnie ważnym partnerem.
Dokładnie tak. I to jest klucz do zrozumienia zjazdu.
Otton trzeci potrzebował silnych, lojalnych sojuszników na wschodzie. Kogoś, kto zabezpieczy flankę, wesprze misję.
I Bolesław Chrobry wydawał się idealny.
Wydawał się idealny. Władca dużego, coraz lepiej zorganizowanego państwa. Dlatego właśnie uznanie jego pozycji, wsparcie dla niezależnego kościoła w Polsce, to wszystko idealnie pasowało do strategii Ottona.
Mamy więc wielką, może trochę idealistyczną wizję cesarza. A po drugiej stronie Bolesław Chrobry, pragmatyk. Jakie były jego cele?
Bolesław, no cóż, twardo stąpał po ziemi. Kontynuował dzieło ojca Mieszka Pierwszego. Budował silne państwo. Miał wojsko, kontrolował ważne tereny.
I czego chciał?
Jego ambicją było nie tylko umocnienie władzy wewnątrz. Przede wszystkim chciał pełnej suwerenności, równorzędnej pozycji wśród monarchów Europy, a do tego potrzebował dwóch rzeczy – własnej organizacji kościelnej i w przyszłości korony.
Potrzebował więc legitymizacji ze strony cesarza.
Tak jest. Potrzebował tego cesarskiego błogosławieństwa, powiedzmy.
Święty Wojciech. Mówi się, że był katalizatorem zjazdu.
Katalizatorem to mało powiedziane. Święty Wojciech to był, można powiedzieć, dyplomatyczny majstersztyk Piastów. Absolutny klucz.
Przypomnijmy może w dwóch słowach.
Jasne. Wojciech Sławnikowicz, były biskup Pragi, ginie męczeńsko w Prusach w dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. I Bolesław Chrobry natychmiast widzi w tym szansę. Ogromną szansę.
Wykupuje jego ciało.
Tak. Kroniki mówią, że płacił złotem równym wadze ciała. Czy dosłownie, czy nie, to pokazuje rangę. Składa te relikwie uroczyście w Gnieźnie, w sercu państwa Piastów.
I co to dało?
Poza oczywistym kultem religijnym?
No właśnie. Po pierwsze, Gniezno stało się celem pielgrzymek. Ale ważniejsze politycznie, Bolesław zyskał własnego świętego, męczennika o europejskiej sławie. A kiedy papież Sylwester drugi
Bliski współpracownik Ottona, prawda?
Tak, dokładnie, kiedy papież kanonizował Wojciecha błyskawicznie, bo już w dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Gniezno stało się miejscem spoczynku relikwii uznanych przez cały chrześcijański świat.
Czyli posiadanie takich relikwii to był mocny argument w dyplomacji?
Ogromny. Pielgrzymka cesarza do grobu świętego, który był przecież też przyjacielem Ottona, stała się idealnym, oficjalnym pretekstem do wizyty w Polsce.
Pretekstem, który maskował cele polityczne.
Oczywiście, to był też logiczny krok po tym wcześniejszym akt Dagome Iudex z około dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Już Mieszko Pierwszy oddał państwo pod opiekę papiestwa, pewnie właśnie po to, by uniezależnić polski kościół od wpływów Magdeburga.
Czyli Magdeburg był problemem.
Był potężnym arcybiskupstwem niemieckim, które miało ambicje podporządkowania sobie kościoła na wschodzie.
A grób świętego Wojciecha w Gnieźnie dawał Bolesławowi teraz, no, niepodważalny argument. Argument za własną metropolią kościelną, niezależną od Niemiec.
Niesamowite, jak jedno wydarzenie, męczeństwo, mogło uruchomić taką lawinę. To pokazuje, jak ważny był własny święty o europejskim formacie.
Zdecydowanie. I co ciekawe, jak te dwie agendy, idealistyczna Ottona i pragmatyczna Bolesława, idealnie się tu, przynajmniej na chwilę, zazębiły. Gniezno było tym momentem, gdzie idealizm i pragmatyzm znalazły wspólny język.
Mamy więc ten skomplikowany splot polityki, religii, ambicji. Jak to wyglądało w praktyce, kiedy Otton trzeci w końcu przybył do Gniezna w marcu tysiącnego roku? Kto tam był? Jak przebiegało spotkanie?
No, głównymi aktorami byli oczywiście Otton i Bolesław. Ale cesarz przybył z licznym, imponującym orszakiem, dostojnicy duchowni, świecki, z całego cesarstwa.
A był ktoś szczególnie ważny w tym orszaku?
Tak. Co kluczowe, był tam Radzim Gaudenty, przyrodni brat świętego Wojciecha. I on był już przewidziany na arcybiskupa tej nowej, planowanej metropolii gnieźnieńskiej.
Czyli decyzje kościelne zapadły już wcześniej.
Wiele na to wskazuje. To pokazuje, że zjazd był w dużej mierze przygotowany dyplomatycznie.
A samo przyjęcie cesarza. Kroniki, zwłaszcza ta późniejsza Galla Anonima, opisują niesłychany przepych.
Tak, i to jest bardzo ważny element. Oficjalnie Otton przybył jako pielgrzym. siódmego marca miał wejść do Gniezna boso w stroju pokutnym, żeby oddać hołd relikwiom przyjaciela.
Ale przyjęcie było inne.
Kontrast był uderzający i celowy. Ta cesarska pokora z jednej strony, a z drugiej przepych, jaki zgotował mu Bolesław. Gall Anonim pisze o rzędach wojów, stołach uginających się od złota i srebra, o darach.
To nie była tylko gościnność.
Absolutnie nie. To był świadomy pokaz siły, bogactwa, dojrzałości państwa Piastów. Bolesław chciał pokazać cesarzowi i jego ludziom, że Polska to nie jest jakiś barbarzyński kraj na peryferiach, tylko poważny, organizowany partner.
Można sobie wyobrazić wrażenie, jakie to musiało wywrzeć.
Z pewnością. Zwłaszcza na orszaku cesarskim, który widział już różne dwory.
I dochodzimy do punktu kulminacyjnego, te słynne symboliczne gesty cesarza wobec Bolesława. Co tam się dokładnie wydarzyło? Jak to czytać?
To jest serce tego wydarzenia i jednocześnie punkt największych sporów historyków. Według Galla Anonima Otton był pod takim wrażeniem Bolesława, jego potęgi, mądrości, że publicznie powiedział coś w stylu: nie godzi się takiego męża nazywać księciem, trzeba go wynieść na tron królewski i ukoronować.
Mocne słowa, a czyny?
Poszły za tym dwa niezwykle symboliczne gesty. Pierwszy, cesarz zdjął z własnej głowy swój diadem cesarski i nałożył go na głowę Bolesława.
Cesarski diadem, wow!
Tak.
To był wyraz najwyższego uznania. Symboliczne włączenie polskiego władcy do tej, powiedzmy, rodziny monarchów europejskich. A drugi gest wręczył mu kopię włóczni świętego Maurycego.
Kopie, nie oryginał.
Tak, kopię. Włócznia świętego Maurycego była jednym z najważniejszych insygniów cesarskich. Relikwią, która miała dawać moc pokonywania wrogów. Oryginał był w skarbcu cesarskim, ale wręczenie tak znaczącej kopii to było ogromne wyróżnienie. Symboliczne przekazanie części władzy, prestiżu.
To wszystko brzmi jak zapowiedź korony. Ale czy współcześni tak to odczytywali? Czy to nie jest trochę późniejsza interpretacja, zwłaszcza Galla Anonima?
Świetne pytanie. I tu właśnie widać różnicę w źródłach. Gall Anonim, piszący ponad sto lat później, no wiadomo, na dworze Bolesława Krzywoustego, przedstawia to niemal jak koronację. Gloryfikuje Chrobrego.
A Thietmar, ten niemiecki biskup, który pisał wcześniej?
A Thietmar jest dużo bardziej powściągliwy. Owszem, opisuje zjazd, uznanie dla Bolesława, ale te gesty Ottona interpretuje raczej jako wywyższenie lojalnego sojusznika, przyjaciela w ramach cesarstwa. Niekoniecznie jako zapowiedź pełnej niezależności królewskiej. Podkreśla, że to cesarz daje godłość.
Czyli prawda gdzieś po środku.
Prawdopodobnie tak. To była na pewno symboliczna inwestytura, ogromne podniesienie rangi Bolesława, publiczna zgoda cesarza na przyszłą koronację, przyjęcie do elity władców, może trochę na wzór bizantyjski, jak sugerują niektórzy. Ale formalną koronacją z namaszczeniem przez legata papieskiego to jeszcze nie było.
No dobrze, a co to wszystko oznaczało tak w praktyce? Od razu. Jakieś konkretne korzyści polityczne dla Bolesława.
Poza tym gigantycznym wzrostem prestiżu zjazd przyniósł bardzo konkretne efekty. Po pierwsze, coś niezwykle ważnego. Bolesław został zwolniony z obowiązku płacenia trybutu na rzecz cesarstwa, z ziem polskich.
Czyli koniec bycia trybutariuszem.
Tak, to było uznanie jego suwerenności fiskalnej i politycznej. Stał się równorzędnym partnerem. A po drugie, uzyskał tak zwane ius regale, prawo inwestytury.
Co to znaczy?
Znaczyło to, że mógł sam mianować biskupów w tej nowej metropolii gnieźnieńskiej i jej diecezjach. To dawało mu realną kontrolę nad kościołem w kraju. A biskupi to byli wtedy nie tylko duchowni, ale też ważni urzędnicy, dyplomaci, klucz do umacniania władzy.
A jak zjazd wpłynął na samą koronę królewską? Mówiliśmy, że to jeszcze nie była koronacja.
Zjazd był takim formalnym otwarciem drogi do korony.
Publicznym przyzwoleniem cesarza. Te gesty Ottona, diadem, włócznia, legitymizowały starania Bolesława w oczach Europy. Bez tego poparcia byłoby dużo, dużo trudniej.
Ale na koronacji trzeba było czekać.
Trzeba było czekać. Niestety młody Otton trzeci zmarł już w tysiąc drugim roku. Jego następca, Henryk drugi, zmienił politykę. Wszedł w długi konflikt z Bolesławem i te plany się odsunęły.
Aż do tysiąc dwudziestego piątego roku.
Tak, dopiero po latach wojen, po zmianach na tronie papieskim i cesarskim, Bolesław wykorzystał moment i koronował się na pierwszego króla Polski. Tuż przed śmiercią. Ta koronacja była więc dopełnieniem procesu z Gniezna, finałem, ćwierć wieku później.
Czyli zjazd był obietnicą, a koronacja jej spełnieniem. Mówiłeś jednak, że dla zwykłych ludzi ta koronacja mogła nie być aż taką rewolucją.
Tak, to ważna uwaga. Dla elit, dla polityków, dla kościoła zjazd i koronacja to były przełomy. Ogromne znaczenie symboliczne, prawne. Ale dla, powiedzmy, przeciętnego mieszkańca państwa Piastów zmiana tytułu władcy z księcia na króla, no, w codziennym życiu mogła nie być odczuwana jako jakaś wielka rewolucja. To była bardziej kwestia prestiżu państwa na zewnątrz, strategiczne wzmocnienie władzy monarchy.
Wydaje się jednak, że był jeden skutek zjazdu absolutnie fundamentalny i trwały, mianowicie ustanowienie niezależnej polskiej organizacji kościelnej.
Tak, tak, to jest chyba to, co jest tu najbardziej fascynujące i co miało konsekwencje na całe wieki. To, że właśnie w Gnieźnie w roku tysięcznym decyzją papieża Sylwestra drugiego, działającego w porozumieniu z Ottonem, formalnie erygowano samodzielną metropolię gnieźnieńską.
Niezależną od Magdeburga.
O fundamentalnym znaczeniu państwotwórczym. Niesamowicie ważne.
Jak ta nowa struktura wyglądała w szczegółach?
Na czele stanął arcybiskup Radzim Gaudenty, brat Wojciecha. I co ważne, jednocześnie utworzono trzy nowe biskupstwa, które podlegały Gnieznu, tak zwane sufraganie, w strategicznych punktach państwa.
Gdzie?
W Krakowie dla Małopolski pierwszym biskupem był Popon. We Wrocławiu dla Śląska tam był biskup Jan. I w Kołobrzegu dla Pomorza biskupem został Reinbern.
A samo Gniezno?
Sama metropolia gnieźnieńska, czyli diecezja arcybiskupa, objęła serce państwa, wschodnią Wielkopolskę, Mazowsze, Pomorze Gdańskie. Te nowe granice diecji w dużej mierze pokrywały się z granicami politycznymi państwa Bolesława. Tworzyły taki kościelny szkielet dla jego władztwa.
Czy ten proces tworzenia nowej struktury przebiegł gładko? Wszyscy byli zadowoleni?
No, nie do końca. Mamy ciekawy przykład oporu biskupa poznańskiego Ungera.
Poznań miał starsze biskupstwo misyjne, założone jeszcze w dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, podlegały bezpośrednio papieżowi.
I Unger nie chciał podlegać Gnieznu.
Dokładnie. Obawiał się pewnie utraty niezależności, prestiżu, ostro protestował, próbował się odwoływać do Rzymu. Ostatecznie diecezja poznańska została włączona do metropolii gnieźnieńskiej dopiero po jego śmierci.
To pokazuje, że nawet tak ważna decyzja spotykała się z oporem.
Tak. Centralizacja władzy, nawet kościelnej, rzadko przebiega bezboleśnie, wymaga czasu.
Niemniej jednak ta własna metropolia była kluczowa.
Absolutnie kluczowa. Jako czynnik integrujący państwo. Wyobraźmy sobie późniejsze rozbicie dzielnicowe. Mimo podziałów politycznych, zwierzchność arcybiskupa Gniezna nad biskupami w księstwach była jednym z niewielu, ale bardzo silnych symboli jedności dawnego królestwa.
Czyli Kościół przechował ideę jedności.
Tak, z Gniezdnem na czele. I odwrotnie, tam gdzie więzi z Gniezdem słabły, jak na Pomorzu Zachodnim, z biskupstwem kamieńskim, które uzyskało autonomię, tam sprzyjało to oddalaniu się od Polski.
Opisujemy to wszystko z taką pewnością, ale przecież to ponad tysiąc lat temu. Skąd my to właściwie wiemy? Na jakich źródłach się opieramy?
To bardzo ważne pytanie. Nasza wiedza nie jest doskonała. Opiera się na interpretacji dość skąpych źródeł, które nie zawsze są obiektywne. Mamy głównie dwie kluczowe relacje kronikarskie.
Thietmar i Gal Anonim.
Tak. Pierwsza to kronika Thietmara, biskupa Merseburga. Niemiec żył w czasach zjazdu, pisał niedługo po nim. Jego relacja jest cenna, bo to spojrzenie z zewnątrz, z perspektywy cesarstwa.
Ale pewnie nie był bezstronny.
No właśnie. Jest bardziej powściągliwa, skupia się na pielgrzymce Ottona, podkreśla jego rolę jako suwerena, który wywyższa Bolesława. Thietmar, co zrozumiałe, nie był zachwycony rosnącą potęgą Polski, a zwłaszcza tą niezależną metropolią, która uderzała w interesy niemieckiego kościoła.
A druga relacja?
Gal Anonim. Druga to słynna kronika Gala Anonima, napisana ponad sto lat po zjeździe na dworze Bolesława Krzywoustego. Gal, pewnie mnich z Francji lub Włoch, pisał dzieło gloryfikujące Piastów, zwłaszcza Chrobrego.
Czyli jego opis zjazdu jest...
Niezwykle barwny, dramatyczny i jednoznacznie propolski. Podkreśla przepych, mądrość Chrobrego, a gesty Ottona interpretuje prawie jak koronację. To taka narracja budująca mit założycielski potęgi Polski.
Mamy więc dwa różne, trochę sprzeczne obrazy. Jak historycy sobie z tym radzą?
Współczesna nauka podchodzi krytycznie do obu źródeł. Analizuje ich język, kontekst, intencje autorów, porównuje je ze sobą, z innymi fragmentarycznymi wzmiankami, stara się oddzielić fakty od propagandy.
Jaki jest dzisiejszy obraz zjazdu?
Dzisiaj postrzegamy zjazd nie jako jednostronny akt łaski cesarza, ani wyłącznie jako polski triumf, raczej jako złożone wydarzenie, Wynikające z obopólnej korzyści, z takiego politycznego partnerstwa, przynajmniej w tamtym momencie.
Spotkanie dwóch wizji.
Tak, Otton realizował swoją uniwersalistyczną wizję, a Bolesław zdobywał międzynarodową legitymację i kościelną suwerenność dla swojego państwa. To było spotkanie dwóch silnych osobowości i dwóch chwilowo zbieżnych projektów politycznych.
Podsumowując, Zjazd Gnieźnieński, marzec tysiąc roku, wydarzenie niezwykle złożone, prawdziwy punkt zwrotny w historii Polski. To było coś znacznie więcej niż kurtuazyjne spotkanie,
Zdecydowanie. Manifest polityczny, religijny, kulturowy.
który wprowadził państwo Piastów na europejską scenę jako ważnego, równorzędnego gracza.
Tak jest.
Najważniejsze rezultaty, jakie dzisiaj omówiliśmy. Ogromny wzrost prestiżu Bolesława, symboliczne uznanie jego rangi, otwarcie drogi do korony.
Mhm.
Po drugie, konkretne korzyści. Zwolnienie z trybutu, prawo mianowania biskupów.
Kluczowe ius regale.
I po trzecie, chyba to najtrwalsze, e, ustanowienie niezależnej metropolii w Gnieźnie, filar państwowości i tożsamości na wieki.
Przy tym pamiętajmy o tym rozróżnieniu, o którym mówiłeś. Te symboliczne gesty z roku tysięcy, diadem włócznia, to była obietnica inwestytura, zielone światło.
Ale nieformalna koronacja.
Nie. Formalnym aktem, który uczynił Bolesława królem w świetle prawa, była dopiero koronacja w Gnieźnie w tysiąc dwudziestym piątym roku.
I na koniec, jak zawsze, taka myśl do zastanowienia, która się nasuwa, w jakim stopniu to specyficzne połączenie, które widzieliśmy w Gnieźnie, głębokiej pobożności, kultu świętego z chłodną strategią polityczną, w jakim stopniu to ukształtowało polską tożsamość?
Hmm.
Czy ten splot wiary i dążenia do suwerenności, tak widoczny w roku tysięcy, nie stał się jednym z takich charakterystycznych rysów polskiej historii na kolejne stulecia? Co o tym myśleć?